No hej czołgowi ludzie, tu Sherlock. Witam w dziesiątym wydaniu czołgowego poradnika, a w nim najnowszy szwedzki maratończyk z flagą Sabatonu, S T R V K. I niestety trzeba przyznać już na wstępie, że litera K robi w nazwie za skrót od Kaku, bo czołg w porównaniu z innymi maszynami swojego tieru, a nawet co lepszymi ósemkami, wypada po prostu bardzo blado. Widoczne jest gołym okiem to, że W G chciał przemycić wdrożenie do gry wyższotierowych maszyn premium, za które naiwni gracze zwyczajnie wyłożą więcej siepy. No ale przecież nową premkową dziewiątkę, która nie tylko zarabia więcej kredytów od czołgów na swoim tierze, ale również posiada możliwość zdobywania obligacji jak dziesiąte tiery, mogli w teorii zdobyć wszyscy, więc na logikę W G oburzyć się nikt nie może. Do tego czołg nie posiada praktycznie żadnych zarysowanych wyraźnie zalet, więc tutaj też chcieli nie powodować większych tarć, dając jakiś tam zwykły, niepozorny czołg, a nie na maksa przegiętą premkę pokroju Skody pięćdziesiąt sześć. I tak oto cykl zaczął się od nowa i premkowo przeludniony tier ósmy zostanie przez najbliższe lata zastąpiony bardziej profitowym tierem dziewiątym, więc nawet jako biznesplan W G nie mogło zacząć od mocnej nuty, tylko od stonowanego, cichego kleksa. No dobrze, ale przejdźmy sobie do samego czołgu. S T R V K to czołg ciężki, który nie jest tak naprawdę ciężki. W linku do Tanks G G w opisie filmu wrzuciłem wam profil pancerza czołgu i powiem tak. Jest bardzo słabo, pancerza jest niewiele jak na swój tier i funkcję, jaką ma pełnić maszyna. Duża część wieży posiada żałosne dwieście pięćdziesiąt milimetrów pancerza, a zobaczcie sobie, w jaki pancerz bije czołg, który znajduje się nawet delikatnie nad nami. Czoło wieży ma wtedy w okolicach sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu milimetrów, a cała górna płyta prezentuje się jeszcze gorzej. Boki również przeciętne i nie możemy postawić sobie na skrejpie za dużego kątu, bo nam nagrzmocą, a sytuacji frontalnie nie ratuje zbytnio, że maszynie dano kadłub Kranwagena z dziesiątego tieru, bo drzewkowy szwedzki ciężki ze swojego kadłuba tak naprawdę nie słynie. Grając więc nowym S T R V mamy, można powiedzieć, spory problem, bo przypisani jesteśmy do funkcji, do której nie mamy jakby predyspozycji. Mało tego, wiele medów może poszczycić się lepszym pancerzem od nas oraz znacznie większą mobilnością, której Szwedowi również mocno brakuje, bo niby mamy te czterdzieści kilometrów na godzinę do przodu, ale praktycznie nie ma jak się do naszego maksimum rozbujać. Nawet pod niewielkie wzniesienia czołg jest usypiająco niemrawy, co przekłada się podczas meczy praktycznie na brak możliwości relokowania się i tam, gdzie wybierzemy pojechać, tam w zasadzie musimy już być, bo przemieszczanie się na inną flankę zajęłoby nam za dużo czasu, podczas którego nie bylibyśmy przydatni dla naszej drużyny praktycznie wcale. I już same te dwie rzeczy pokazują całą wartość tego czołgu, bo mamy wolny czołg bez wymaganego na swoim tierze pancerza. Nie możemy swobodnie uciekać, gdy wróg postawi naprzeciwko nas lepszą maszynę. Nie możemy wyzwać na pojedynek wielu maszyn z wyższych tierów, bo nie jesteśmy w stanie bezproblemowo przyjąć bez straty obrażeń serwowanych przez przeciwnika, szczególnie gdy oponent załaduje radzieckiego hita z trzysta plus peny i nagrzmoci nas dosłownie tam, gdzie będzie tylko sobie chciał. Ale po prawdzie S T R V K łyka bez pytania większość pocisków goldowych połowy ósmych tierów, także to najlepiej obrazuje, jak przygotowani jesteśmy do pełnienia funkcji czołgu ciężkiego. I chodzi właśnie o to, że ten czołg w większości meczy z racji swoich wad nie może pełnić takiej typowej roli grubego ciężkiego, bo S T R V K jest podobnie jak na przykład włoskie ciężkie czołgiem wsparcia. Jesteśmy bezpośrednim wsparciem ogniowym dla czołgów na pierwszej linii, bo maszyną na front to możemy sobie być, grając na siódemki, które penetracji nie mają za wiele. S T R V K jest więc czołgiem do pomagania. Posiadamy dziesięć stopni opuszczania, więc umożliwia nam to minimalizowanie naszej ekspozycji i unikanie obrażeń. Wieża frontalnie jest słaba, więc chcemy być zawsze nad przeciwnikiem i ją maksymalnie kątować, by dodać choć trochę efektywności naszej grze pozycyjnej. Nie możemy pozwolić sobie na tankowanie obrażeń, chcemy więc maksymalnie utrudnić przeciwnikowi zrobienie nam krzywdy, minimalizować naszą sylwetkę za nierównością terenu, majtać się pomiędzy strzałami i pomagać bardziej opancerzonym czołgom z przodu. Samo działo jest przyzwoite, możemy w miarę pewnie oddawać strzały na średnie i z odpowiednimi modułami również na dalsze dystanse. Ale jeśli chodzi o cały bojowy potencjał, to czołg nie ma go za wiele jak na poziom pojazdu, bo ledwo ponad dwa tysiące bazowego D P M u. Dupy nie urywa, ładujemy zwyczajnie za długo, by podjąć otwartą walkę z kilkoma przeciwnikami jednocześnie, co jeszcze bardziej podkreśla, że nie jest to czołg na pierwszą linię, bo jeśli wróg wyjechałby na nas w kilka szybkich, to pewnie mielibyśmy okazję strzelić sobie Tylko raz. Czołg jest duży, więc maskowanie jest słabe, penetracja może być dwieście pięćdziesiąt dwa na A P kach i trzysta dziesięć na specjalnych, podstawowe pociski o przeciętnej szybkości, ale już A P C R-ki wyciągają tysiąc trzysta pięćdziesiąt Shell Velocity, więc trafia się fajnie. H P przeciętne, bo tysiąc osiemset pięćdziesiąt to raczej środek stawki, dobry bazowy view range, bo czterysta metrów to mocna wartość, pomagająca właśnie w graniu na takiej pierwszej i pół linii za naszymi prawdziwymi ciężkimi. I najważniejsze pytanie na koniec. Sherlocku, czy warto? I odpowiadam, że jeśli nie jesteście w stanie wbić go samodzielnie, to nie wydawałbym na tak przeciętny czołg żadnych pieniędzy w dobie niezbalansowanego matchmakera, który rzuca to jednej, to drugiej drużynie nieproporcjonalnie silniejszy skład. S T R V K robi za chłopca do bicia, z Golda leją nas wszyscy i leją nas wszędzie, a jeśli to nasza drużyna jest wyraźnie mocniejsza, kombatu tak naprawdę nie będziemy w stanie dogonić, bo widzicie, bo chodzi o to, że z tą literą K w tytule to nie był tak naprawdę żart. Na dziś w czołgowym poradniku to tyle. W opisie filmu wrzucam listę proponowanych modułów oraz garść porad, by męczenie się z tym czołgiem uczynić choć trochę przyjemniejsze. A ja już uciekam. Powodzenia na radomkach, grajcie ładnie i pa.